Duchowe znaczenie liczby siedem. W Biblii liczba siedem jest jedną z najbardziej symbolicznych. Oznacza pełnię, doskonałość i świętość. Pojawia się od pierwszych stron Pisma Świętego i zawsze niesie za sobą przesłanie o Bożym planie, który jest kompletny i doskonały. Już w Księdze Rodzaju czytamy, że Bóg stworzył świat w sześć dni, a siódmego dnia odpoczął, uświęcając go. Tym samym nadał rytm całemu stworzeniu. Sześć dni pracy i jeden dzień święty, poświęcony Bogu. Siódmy dzień, czyli szabat, stał się znakiem przymierza między Bogiem a Jego ludem. W Starym Testamencie spotykamy także siedem świeczników w świątyni, siedem lat obfitości i siedem lat głodu w Egipcie, a także siedem rund wokół murów Jerycha, zanim runęły one mocą Bożą. W Nowym Testamencie ewangelista Jan opisuje siedem znaków Jezusa, które objawiają Jego boskość, a w Apokalipsie pojawiają się siedem pieczęci, siedem trąb i siedem czasz gniewu. Wszystkie te obrazy mówią o pełni Bożego działania. Siedem jest także liczbą sakramentów w Kościele, co podkreśla, że Boża łaska obejmuje wszystkie etapy życia człowieka. Duchowo liczba siedem przypomina nam, że Bóg działa w sposób doskonały i kompletny. Kiedy w Biblii coś wydarza się siedem razy, oznacza to, że proces jest zakończony, spełniony i wypełniony Bożym planem. Dlatego siedem jest symbolem pokoju i harmonii płynących z życia w zgodzie z wolą Bożą.